Widzowie, z tej strony z tej strony Piter Plays, a dzisiaj ze mną jest
Widzowie! Kuba City!
jego siostra Ola. I dzisiaj gramy w Brawla.
Brawl Stars!
Tak jest, a dzisiaj mamy dwóch gości. Kuba pierwszy raz na internecie będzie i to jest dla niego sukces.
Właśnie, widzowie.
Jeszcze się...
Subskrybujcie, subskrybujcie Pitera kanał, dobijamy do stu subskrypcji.
A na sto subskrypcji mój kolega zrobi, zrobi przycisk na, na YouTube'a.
Specjal! O tak!
I to będzie magic. Co? O, dawaj, Leonik. A, zaczynam.
Lecimy, lecimy.
Jest. Nie wiem, czy e, Kuba i Ola będzie tak mocno słychać, ale raczej będzie. Więc raczej będzie.
No znaczy tak, tak.
No. Tylko nie wiem jak Ole, bo Oli... Ja w ogóle nawet ja nie słyszę. G G. Nice. Co jest? Aha, myślałem, że wywaliło z rozmowy przez chwilę, ale jednak nie.
To jest pierwsza runda wygrana. Dobijamy do Pitera aż sto tysięcy, sto, sto, sto subskrybentów, a potem pięćset!
Tak jest, widzowie. Jak dobijemy sto, to będzie przycisk od kolegi <laughs> zrobiony. Od Krzysia.
Ja na, ja na tysiąc.
Ola, coś cię laguje trochę. Więc lecimy, widzowie, dobijamy sto subskrypcji. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
A na sto tysięcy specjał, jak u Piotrka na podwórku zaprosimy takiego fajnego chłopaka jak Kuba Bierówka, Kr- Alan Król i Szymon Kujawa.
No, Szymon raczej się nie pojawi, bo to jest trochę... Szymon bardzo...
Możliwe, możliwe, że nie, ale, bo, ale możli, niemożliwe może stać się możliwe.
Ale... No tak. To są dobre chłopy słowa. No ja właśnie deadam, a gdzie Ola? No i to jest dead.
Nic się nie stało.
Aha.
No nic.
No i druga gra to jest win.
E, e.
Czy, czy, przepraszam, nie win. <laughs> Lose. No i minus.
Gramy w piłkę.
Dobra.
Chodź, Ola.
Może jeszcze nie wiecie, no bo nie wiecie, ale Kuba to jest świetny piłkarz. Może kiedyś jeszcze, może Kuba zrobi kanał kiedyś, ale nie jestem pewien, bo Kuba nie wiem, czy będzie chciał kiedyś zrobić kanał.
Dokładnie.
Fajnie by było, ale nie wiem.
A już może, możliwe, że też sto subskrypcji, jak skoro wiecie, bramkarz na W C.
Jak to? <laughs> No i właśnie, jest jeden zero. <laughs>
Niby chciałbym powiedzieć, że Piter może wam tego nie mówił, ale jest świetnym bramkarzem.
No, dziękuję, Kubuś. Teoretycznie to prawda. A Kuba jest też...
Czasami mu się w ogóle zdarzy e, wpuścić, ale to tylko czasami, widzowie.
Tak, dzisiaj na W F puściłem dwa pomiędzy, um, wiecie,
Nogami i też po krótko, ale błędy się zdarzają.
nogami.
Zdarzają też mi. Najlepszym oczywiście.
No, czasami ta.
Na przykład Ronaldo, takie o, wiecie widzowie.
No, aha. Świetnie jest, super.
Dobrze, to dawaj.
Dobra, lecimy dalej.
Widzowie, widzowie, mam już nowe korki. Zielono, zielono, zielono-białe, które są za trzysta dwadzieścia dziewięć złotych.
Wow. Bardzo fajnie. I prawdopodobnie dzisiaj.
By co? Jutro mamy diagnozę z polskiego. Trochę się obawiamy, ale myślę, że dobrze będzie.
No.
Chyba.
Nie. Nie wolno. Nie wolno. To nie trzeba się... Aha, właśnie. Ulta straciłem. Po genialnym podaniu.
Peter.
Lecimy po wygraną. Oli nie słychać w ogóle. Co się stało Oli? Zamarzła czy co się stało?
Nie. Skupia się.
Ha.
Ja nie chcę odzywać.
Tryharduję.
Wybij!
Habibi! Nie! Nie!
Nie!
<laughs>
Prosik kosik.
Świetne to było. Piękne. A i tak samo pięknie tracimy bramkę. Jest!
Jeszcze jesteśmy w, w grze.
Nie, jesteśmy... Nie, bo jesteśmy zgubieni. <laughs> Prosik, koksik, no. Fajny nick.
Batalia, dobra. Teraz zmienię postać.
Okej.
Mamo, my nagrywamy.
Więc ja widzowie, ja jestem Leonem, właśnie dzisiaj odblokowałem. Ciężka przygoda była, graliśmy z Piterem, dobijaliśmy tyle pucharków, chyba zdobyliśmy sześćset albo siedemset pucharków. To jest piękna przygoda.
No. I się udało. A ja dobiłem w końcu R T. Miałem grać w ogóle, miałem ogólnie ku-, e, wziąć tą Maisie, ale pomyślałem, że R T może być trochę skuteczniejszy na te właśnie tryby. Ola jak tryharduje, w ogóle się nie odzywa.
No chłopie. Co jest, Ola?
O, teraz, pod, teraz podgłośniłem trochę bardziej, teraz będzie lepiej was słychać trochę. O, ale dojazd.
Co jest, Ola, ty tryhardujesz?
Dojazd.
Ja zakończę.
Dawaj, zabierz ich. Jest.
Nie.
Yeah, parunu baila.
Ponownie. Chyba wygramy.
No ta, raczej tak, bo to jest prima.
Kik, El Primo i sam.
Gaz.
Gaz, no gaz, mów.
Dźwięków z gry nie będzie słychać jak coś. Za bardzo, no.
Okej, okej.
Ale odcinek będzie git i na pewno coś się uda. I właśnie telefon mi zaraz padnie w dwie sekundy. Ale udało mi się podłączyć. Je, je, nie jesteśmy zgubieni.
Ale tryhardujesz tym Frankiem.
Co jest? O, ale ich dojechałem, dojechałem teraz.
Chłopie. Siostra.
What the down doing? Jest.
Leon.
Leon. Go, Leon Goretzka. Gwiazda gry. Widzowie, odcinek nie będzie za długi, bo może, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut, ale... <clears throat> Bo, bo ja ogólnie o dziewiętnastej muszę coś zrobić ważnego. I zależy mi na tym bardzo, więc no ten odcinek nie będzie długi, ale jutro może się pojawi kolejny, jak Kuba będzie miał czas, bo o, osadnik i te sprawy. Więc nie wiem.
Już dawno, widzowie, już dawno nie było odcinków z Brawla, bo teraz zająłem się bardziej shortami, ale może zacz- zaczną przez ten czas jakieś odcinki z Brawla wracać.
Nubek.
Bo tam ogólnie robiliśmy serię tą z Brawla z widzami i ogólnie no nie dokończyłem tej serii nawet. Już bardzo długo nie nagrywałem. Kylian Mbappe.
Mogę ja...
Ole, Ola dojechała. jedenaście!
Ja.
jedenaście!
<laughs> Let's go! Ej, ko- Ej kolejny ten, sześć za, za, zabójstw.
Nice. No bo jeszcze ma...
Ej, Sandy kontra Leon, ale pojedynek.
No, niezły.
Trzymajcie za mnie kciuki. Kciuki.
Trzymamy kciuki.
Let's go.
Dobra. Sandy leży. Nie no, Ola dzisiaj niszczy wszystkich.
Co jest? Co jest?
Co jest? To nie wierzę.
Let's go. I teraz się chowamy się.
Uuu.
Idziemy.
O!
jedenaście!
Ale ich teraz porobiłem, patrz na tą akcję. Najlepsza akcja tego meczu to.
O właśnie, tak. Let's go.
Si.
A w sklepie jest Leon za, za pięćdziesiąt, sześćdziesiąt chyba dziewięć albo pięćdziesiąt dziewięć gemów.
Skin do Leona.
Ten, wiesz jaki?
Jaki?
Dla mnie? Ten aligator.
No ali Dino Leon?
No.
Ja wolę tego Sali Leona.
O kurde.
Ja wolę tego Sali Leona, tego takiego kaczuszkę.
On fajny też jest.
Mister... Chyba Ola Binkowska dzwoni na Snapchata, nie wierzę. Ola nie gra?
Ej, bo my to, my to, my to chyba przegramy.
O nie, ty, faktycznie mamy problemy.
Ola, nie try harduj.
To nam źle na to wyjdzie, źle na tym wyjdziemy. No i dedam. No i chyba przegrywamy, no. Nie.
A ja się specjalnie dałem niewidzialnego. O.
Ola kończy?
Mm, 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 mm. No i widzowie, za niedługo mamy trzydziesty poziom karnetu. I teraz zbliżamy się bardziej do Leona.
Widzowie, ja idę posprzątać coś, wyrzućcie mnie jak coś z grupy.
Dobra.
Okej. Piter, opuść Ole.
Dobra.
I zagramy w duo.
Dobra, spoko. Tylko nie wiem, czy nam jeszcze czasu ten wystarczyło. Dobra, jeszcze trzy minuty, chyba dwie, trzy minuty uda się. Bo to będzie taki krótki odcinek, bo to będzie pierwszy z Kubą, a następny nie wiem, kiedy się pojawi. Może przysz... Ale y, krót, blisko...
Może jutro o, o dziewiętnastej.
Może.
No bo ja o osiemnastej trzydzieści kończę trening, rowerem chyba o dziewiętnastej przyjadę.
Dobra, musimy szybko to wygrać, bo zostało ile czasu dokładnie do końca? Ty, gdzie jest mój odcinek? A dobra, tu jest. E, zostało minuta trzydzieści.
Pokaż mi jutro, Piter, em, ten.
Odcinek.
No. A ja wyjdę na, na, nasz, na swój kanał i...
To nawet teraz, no to za niedługo możesz nawet wejść, jak wrzucę odcinek.
A no przecież.
Ojeju, no i dead chyba. Ale nie, możemy wygrać na koniec. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dawaj go, dawaj go. Jest, dobra, winek na koniec. No i widzowie, wra- Kuba, wracamy do lobby.
Okej. Siemka, Okej, Piter. Pa.
Pa, widzowie, żegnamy się, pa, pa.
Pa, pa, widzowie.
Nara. Koniec!